Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam mojego gościa, Marcin Piwecki, Perfect Hair Clinic, właściciel kliniki. Dzień dobry, kłaniam się, bardzo mi miło.
Witam wszystkich.
I chyba problem, który dotyczy wielu mężczyzn, ale kobiet także, chociaż chyba mężczyzn bardziej, tak?
Jak najbardziej. Statystyki zdecydowanie są w stronę mężczyzn skierowane. Taka najczęściej cytowana to jest 20% dwudziestolatków, 30% trzydziestolatków i tak dalej w górę. Jeśli chodzi o kobiety, 1/3 pań ma z tym problem, przy czym im bardziej zaawansowany wiek, a im bliżej jesteśmy menopauzy bądź po menopauzie, to tym to prawdopodobieństwo u pań się zwiększa.
A mówimy o łysieniu androgennym, czy w ogóle o łysieniu?
Androgenowym, androgenetycznym, tak i jak gdyby o tym, właśnie o tym i tylko o tym, bo jak gdyby inne rodzaje łysień to wiele, wiele byłoby tutaj historii.
Androgenowym, tak. Temat na kolejny odcinek.
Dokładnie.
Dobrze, to porozmawiamy w takim razie o tym androgenowym łysieniu. Kogo przede wszystkim dotyka ono? Czy to dotyka młodych mężczyzn? No powiedziałeś przed chwilą o tych statystykach, ale czy też, nie wiem, ma wpływ na to praca, dieta, stres, życie, nie wiem, w ciągłym biegu?
Bardzo trafne, ale bardzo skomplikowane pytanie zadałeś tak naprawdę, dlatego że to, co wiemy na temat łysienia androgenetycznego, to to, że jest tam silny czynnik genetyczny, że dziedziczymy łysienie. Jest takie jedno badanie dotyczące bliźniąt jednojajowych, które bardzo jednoznacznie pokazuje, że ten wpływ stylu życia, na przykład palenia papierosów, występuje, ale jednak jest nieduży. Więc jeśli chodzi o to, czy mamy możliwość jakąś taką profilaktyką sobie zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia łysienia androgenowego, to tutaj chyba jednak zbyt dużych możliwości nie mamy. Szczęśliwie mamy bardzo duże możliwości jak gdyby ze świata medycyny i kosmetologii i tutaj można bardzo wiele zrobić skutecznie i właśnie temat ma być tego dialogu, rewolucja w farmakoterapii. Pojawiło się wiele nowych rozwiązań dających absolutnie fajne, nowe możliwości, bezpieczne możliwości.
No to troszkę o tym porozmawiajmy w takim razie. Jakie jest znaczenie właśnie farmakoterapii?
Farmakoterapia powinna być uznawana za podstawę, jeśli chodzi o terapię łysienia androgenetycznego. Nie jest rzeczą słuszną merytorycznie i etyczną, jak gdyby utrzymywanie pacjentów poza farmakoterapią na zasadzie to tam są ryzyka, skutki uboczne i tak dalej, więc lepiej trzymajmy się na przykład suplementów i środków pielęgnacyjnych. To nie jest właściwa ścieżka. I tutaj mamy No wychodzi właśnie to, jak bardzo ciekawym, skomplikowanym organem jest mieszek włosowy. Tam się strasznie dużo dzieje i ten proces łysienia androgenowego to nie jest taki jak gdyby prosty proces typu łańcuch przyczyna, skutek, przyczyna, skutek i koniec. Mamy tak naprawdę, można powiedzieć, trzy takie dźwignie, w które warto naciskać, żeby ten proces spowolnić, to minimalny cel, zahamować, a nawet odwrócić. I pierwsza taka dźwignia jest związana z dihydrotestosteronem. Używamy inhibitorów 5-alfa-reduktazy, czyli inhibitorów enzymu, który jest niezbędny do tego, żeby testosteron przekonwertował do dihydrotestosteronu, a to właśnie dihydrotestosteron łączy się z receptorami androgenowymi mieszka włosowego i wtedy rusza tam ta kaskada negatywnych dla nas zjawisk. I to jest jak gdyby taka pierwsza dźwignia i też pierwsza grupa rozwiązań terapeutycznych, bo możemy używać właśnie leku finasteryd, leku dutasteryd, które są dostępne od wielu lat, a od niedawna także w nowych formułach. I leki te właśnie wychwytują z naszego organizmu enzym 5-alfa-reduktaza, nie ma DHT, nie uruchamia się ten negatywny proces w mieszkach włosowych. Druga dźwignia, na którą możemy naciskać, jest związana z ukrwieniem mieszków włosowych. I tutaj znów pojawia się od razu rozwiązanie numer 1 ze świata farmakoterapii, czyli lek, który początkowo kiedyś był lekiem na nadciśnienie, dzisiaj w znacznie zmniejszonych dawkach jest właśnie lekiem powodującym wzrost ukrwienia mieszków włosowych, także parę innych tam procesów biologicznych się uruchamia, dzięki czemu mniej włosów nam wypada, dłużej trwa ta faza wzrostu włosa. To też jest dla nas pozytywna rzecz. I trzecia dźwignia, najmniej jak gdyby znana, najmniej rozpracowana od strony naukowej, ale bardzo ciekawe tam są rozwiązania, to jest dźwignia związana z procesem starzenia się komórek macierzystych. Możemy to nazwać zjawiskiem senescencji komórkowej. No i tam pojawiają się takie rozwiązania jak hełmy laserowe, pojawiają się bardzo nowoczesne rozwiązania, hełmy, które stymulują prądem elektrycznym, czy kosmeceutyki, tak zwane seniolityki, które właśnie spowalniają proces starzenia się, czy wręcz zatrzymują proces starzenia się komórek macierzystych.
To jest w ogóle bardzo ciekawe. To może o tych hełmach dosłownie dwa słowa. Co to za urządzenia?
To jest przykład hełmu Teradum, który świeci światłem laserowym. Tu jest 80 źródeł światła, po prostu zakładamy sobie taki hełm na głowę. Codziennie, co drugi dzień, 20 minut zabiegu. I to światło czerwone, które tam jest emitowane przez...
Mogę włączyć?
Tak, tutaj masz z tyłu taki przycisk, tak.
Przycisk, tak, włączam. A, coś.
On gada do ciebie, tak, mówi ci połóż na głowę, będzie ci mówił po każdych w drugą stronę.
A, i mówi do mnie, tak? Aha, w drugą stronę. A, i włączyły się, zobaczcie, włączyły się czerwone diody.
Tak jest.
Zaraz, tak.
Tak, tak. No przez słuchawki będzie ci ciężko.
No tak, to ja może wyłączę teraz. No bardzo ciekawe. I to rzeczywiście może wpłynąć na to, że będzie nam lepiej włos rósł na głowie?
Zgadza się, przy czym ta technologia ma trochę z takich cech specyficznych. Ona działa też na inne rodzaje łysienia, po pierwsze. Po drugie, jest technologią niezwykle bezpieczną. To jest jedyna na przykład rzecz, którą mogą bezpiecznie stosować kobiety w ciąży, czy też kobiety karmiące. Nie stwierdzono w zasadzie żadnych skutków ubocznych takiego naświetlania, takiej fototerapii.
Bo to jest jakieś czerwone specjalne światło, tak?
Tak, to jest światło czerwone, laserowe o długości mniej więcej tam między 630 a 675 nanometrów. Ono wnika dość głęboko w skórę i tam jest absorbowane przez mitochondria naszych komórek i wpływa na procesy energetyczne.
Ciekawe. A drugi hełm?
Drugi hełm to jest hełm Niostem. Tutaj są takie elektrody. No i to też po prostu nakładam na głowę. To już jest sprzęt nie z lat 2000, tak jak ten hełm, tylko to jest urządzenie, które tak naprawdę zostało opatentowane 1,5 roku temu.
Czyli z przyszłości urządzenie.
Trochę tak. Specyfika działa tylko i wyłącznie spięta z aplikacją na telefonie. To daje nam szereg innych jeszcze możliwości.
I co robi? Masuje głowę?
Nie, to emituje delikatne, nieodczuwalne prądy elektryczne, które pokrywają tutaj taką siatką w tym momencie stymulującą bardzo intensywnie nasze komórki macierzyste, a te komórki macierzyste właśnie sterują procesami cyklu wzrostu włosa tak naprawdę.
Niesamowite. To wróćmy do farmakoterapii. Powiedziałeś o tym, że wiele osób boi się zażywać leków, bo woli ich po prostu nie brać. Czy te leki są bezpieczne? Nie powodują jakichś skutków ubocznych?
Finasteryd, inhibitor 5-alfa-reduktazy, rzeczywiście powodował skutki uboczne. Od razu zauważmy jedną rzecz. W tych wszystkich porządnych badaniach klinicznych mamy grupę przyjmującą dany środek i mamy grupę przyjmującą placebo. Więc w grupie przyjmującej placebo również występowały problemy, o których mowa. Spadek libido, problemy z erekcją, czy spadek jakości spermy. Natomiast faktem obiektywnym jest, że w grupie przyjmującej finasteryd częstość występowania takich przypadków była nieco wyższa. W grupie przyjmującej placebo tam było nieco ponad 1%, w grupie przyjmującej finasteryd nieco ponad 2%.
No to są malutkie statystyki, prawda?
Zgadza się, nie jest to nic jak gdyby dramatycznego, ale jednak jest to bardzo wrażliwa część dla wielu osób, stąd finasteryd nie miał, powiedzmy, najlepszej opinii.
Malutkie liczby.
Ale po pierwsze, Mamy dzisiaj możliwość wygodnej zmiany dawki. Dawka używana do tej pory to był 1 mg dziennie. Dzisiaj, ponieważ surowiec jest dostępny w aptekach, możemy przygotować lek recepturowy ze zmniejszonym dawkowaniem, a więc wielokrotnie zmniejsza się ryzyko występowania skutków ubocznych. Natomiast, co jest jeszcze bardziej istotne, od października 2023 roku w formie leku recepturowego, a od kwietnia bieżącego roku w formie leku gotowego mamy finasteryd do aplikacji zewnętrznej. Po prostu to jest spray i ja sobie mogę tutaj tym 3-4 razy psikać na dobę.
Popsikać, tak?
Dawka jest dobrana w taki sposób, że odpowiada to przyjęciu właśnie klasycznej dawki 1 mg dziennie. No a ponieważ nie przyjmujemy finasterydu doustnie, obwodowo, on nie krąży po naszym organizmie w całości, tylko się koncentruje wyłącznie jego działanie na obszarze skóry głowy, w związku z tym prawdopodobieństwo wystąpienia skutków ubocznych jest dramatycznie, dramatycznie mniejsze.
No dobrze, bardzo ciekawe informacje. Coś jeszcze chcesz dodać, tak?
No koniecznie, bo jeszcze podobna zmiana nastąpiła w obszarze minoxidilu.
O!
Minoxidil klasycznie był przyjmowany jako wcierka. Wcieraliśmy go codziennie czy dwa razy dziennie, a nauczyliśmy się dzisiaj stosować go w wersji doustnej. Dlaczego to jest ważne? Jak mam przyjąć jakiś lek, to zajmie mi to kilkanaście sekund na dobę. Jak mam zastosować jakąś wcierkę, to jest kilka minut, no i też te kilka minut to musi być przed snem, tak, jakoś tam różnie ludzie sobie to ustawiają, ale jest to znacznie bardziej, przepraszam za określenie, upierdliwe, tak?
Skomplikowane. No tak.
Natomiast przyjęcie leków w postaci doustnej jest bardzo wygodne. A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że leczenie łysienia androgenowego to jest długotrwały proces, to jest wieloletnia rzecz, więc my musimy robić wszystko, żeby to było wygodne, żeby pacjenci utrzymywali jak najdłużej swoją terapię.
No a gdyby była... O, jeszcze się nam kask odezwał. Chyba się wyłączył. Gdyby ktoś chciał popracować nad swoimi włosami, to rozumiem do waszej kliniki, Perfect Hair Clinic.
Absolutnie tak.
Jak się można skontaktować?
733 928 282 to jest nasz numer telefonu na recepcję, albo oczywiście strona internetowa perfecthairclinic.pl i media społecznościowe. Zapraszamy.
A o tym wszystkim Marcin Piwecki, właściciel Perfect Hair Clinic. Ja bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Realizacja Camilo Castro. Do zobaczenia.